Witajcie. W dzisiejszym materiale chcę Wam pokazać szlifierkę mimośrodową od Yato. Tu jest, nie mam okularów ze sobą, to są takie małe te oznaczenia. Będzie tu pisało symbol. Tak ona się prezentuje. Tak się ją tutaj włącza. Znaczy włącznik jest tu, w tym miejscu. Tutaj macie możliwość dodania obrotów lub zmniejszenia na panelu. Poprzez naciśnięcie Wam się włącza i od razu Wam się połącza z odkurzaczem. Jedyną, jedynym minusem tej szlifierki, to powiem na samym początku, jest krótki przewód zasilający, bo on ma pewnie około dwa metry. Więcej nie będzie miał. Fajnie jakby był piąteczka, a ja pewnie sobie za niedługo wymienię. Ona już ma dwa lata, już sobie tak od dwóch lat mówię, że go muszę wymienić. No bo zobaczcie, że przewód zasilający pięciometrowy, a trzyma nas tutaj kabel zasilający. Posiada ten wąż, znaczy ta szlifierka posiada takiego węża, gdzie jest tutaj mm, taka stworzywa końcówka i wchodzi nam tutaj wąż od odkurzacza. Na tego pada ja zakładam siatkę od Mirki i lecimy z tematem. Takie szpaletki, bardzo fajnie się to sprawdza. Polecam i zapraszam do oglądania. Jeżeli ktoś z Was używa tej szlifierki od Yato, to dajcie znać, jak ona się Wam sprawdza. No, u mnie, jak widać, zarobiła na siebie. Ja tak ustawiam na trójeczkę. Zobacz, jak jest fajnie wyszlifowane, dość szybko. Tak jeszcze na